Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam się 1 stycznia pod salonem SsangYong Makurat w Gdańsku i właśnie oddałem SsangYonga Torresa EVX i korzystając z okazji, że jestem w tym wietrznym i zimnym Gdańsku, to postanowiłem spotkać się z jednym z moich widzów, którzy odezwali się ostatnio do mnie w sprawie wielkiej afery, wielkiej akcji serwisowej Tesli. Tak jak wiecie, kilka tygodni temu opublikowałem film, w którym opowiedziałem razem z moim szwagrem o sytuacji, która go spotkała, o sytuacji akcji serwisowej z Tesla Model 3. Odezwało się do mnie bardzo dużo osób i właśnie dlatego postanowiłem ten temat ciągnąć dalej, bo być może komuś to pomoże. I właśnie jadę do Michała do domu, który mieszka pod Gdańskiem i za chwilę się spotkamy i Michał, który jest kolejną ofiarą, można powiedzieć, Tesli, opowie nam trochę o swoim przypadku i Michał też mocno śledzi ten wątek na różnych forach. Ja akurat nie mam za bardzo na to czasu, więc myślę, że Michał może wiele wnieść nowego i też sobie przeanalizujemy, co inni właściciele Tesli piszą w tym temacie i mam nadzieję, że ten materiał wielu osobom może pomóc, także jedziemy do Michała i ja Was zapraszam do oglądania. Cześć.
Szymon Dobra, <laughs> cześć, chodź, śmiało.
Od razu z kamerą. <laughs> Cześć. Cześć Michał. Słuchajcie, przyjechałem. Michał, jeszcze raz dziękuję, że się odezwałeś, bo myślę, że wiele możemy wnieść do tej sprawy całej.
Tak.
Nie wiem, jak ją nazwać, ale myślałem, żeby nadać jej jakąś taką oficjalną, wiesz, tak jak było tak, Pandora Gate, to będzie tutaj Tesla HW4 Gate.
Gate, musi być gate w nazwie.
<laughs> Nie wiem. Ale no na pewno problem jest duży. Po moim pierwszym materiale, tak jak już wspomniałem, dużo osób się odezwało. Zaczęły się pojawiać nawet artykuły i to nie tylko w polskiej prasie, ale i też w zagranicznej prasie. Ja aż tak tego nie miałem czasu prześledzić, dlatego zaraz Michała o to zapytamy. Ja chciałbym tylko jeszcze tutaj przypomnieć, że jeżeli macie też takie problemy ciekawe, to dawajcie znać, bo chcę pokazywać rzetelnie, jak jest i pomimo mojej sympatii i uwielbienia do Tesli, to i tak nie mam żadnych oporów, żeby mówić, jak jest, a jest nieciekawie, prawda?
Oj tak.
Powiedz o swojej sytuacji, jaki to samochód, kiedy odebrałeś i co się wydarzyło.
Samochód zamówiłem 1 lipca, więc jedną z dobrych rzeczy było to, że jeszcze załapałem się na czas dopłat.
Mhm.
No niestety niedobre było to, że odebrałem go 28 września. Znaczy już nie tego roku, <laughs> bo w każdym razie no, sytuacja sprowadziła mnie do tego, że po paru tygodniach tak naprawdę zaczęły mi padać kolejne komponenty.
Tak.
No myślę, że
Co się działo? Jakby to nagle coś wydarzyło, że wsiadłeś rano do samochodu i coś nie działało, czy po kolei padało?
wiesz co, to właśnie było dość ciekawe, bo widzę, że u wszystkich osób, tak jak jestem w kontakcie, no bo ludzie jednak się zrzeszają, tak? Na forum też gdzieś Zaczęliśmy rozmawiać z różnymi osobami na ten temat. U mnie akurat to było tak, że te elementy padały po kolei. To znaczy na początek w prawym przednim nadkolu zaczęło się jakieś stukanie od zawieszenia, kiedy siedział tam mój kolega, no takiej słusznej postury.
Ale to było jakby od zawieszenia, czy jakby coś w okolicach zawieszenia, jakiś komponent?
Właśnie wtedy byliśmy na działce i było dość faktycznie, bo wszyscy mówią, że w ogóle to się wywodzi z wilgoci, tam znaczy dostaje się jakaś ten... To był dziwny metaliczny dźwięk. Nie wiem, czy to było stukanie zawieszenia, tak go nazwałem, czy tam się zaczynał przepalać ten komputer. Nie wiem, coś działo się tam z przodu w tamtym miejscu.
Ok. Włączam. Zwalniam z biegu. Puszczam. Dodaję gazu. I teraz cały układ sterowania pojazdem wydaje te dźwięki.
Nie zwróciłem na to uwagi, jeździłem, to przeszło jakby. Na drugi dzień, z tego co wiem, jechaliśmy do kina. No i ze zdziwieniem zauważyłem, że nie mam kamer.
Piszczy całkiem podobnie. Do tego te lusterka często, że tak powiem, są w trybie, nie wiem, nocnym, czy jakimś, że tak powiem, czarnym. Guzik w nich widać. Do tego mam <clears throat> takie fajne kamery. No. Do tego auto lubi sobie co trzeci raz wrzucić alarm, jak do niego wsiadam. No, a Tesla twierdzi, że to wina komputera, który kiedyś wymieniał. Miały być w połowie tego miesiąca. Może będą pod koniec, może w Europie.
Mhm.
I to było dla mnie dziwne. I jeszcze lepiej, bo przez moment miałem te boczne kamery, w sensie te, które wspomagają jakby lusterka, no i one umiały się zawiesić na jednej klatce, tak?
Na kierunkowskazy.
To znaczy zostawało zdjęcie. I powiem szczerze, że to było jeszcze bardziej paranormalne, dlatego że wiesz, jak jedziesz i nie masz tych kamer, to patrzysz w lusterka.
Tak.
Ale gdzieś w tyle głowy masz tą kamerę, że możesz się tym posiłkować. A ona umiała się zawiesić na jakimś obrazie i pokazywać ten stary obraz w nowym miejscu, co było horrendalnie, no niebezpieczne, myślę nawet.
A. Że nikogo nie ma? Tak, jak ktoś jest.
Później poleciała mi na koniec nawigacja, tak?
Mhm.
Poleciała mi nawigacja.
A to było w jakim odstępie? Od razu jednego dnia, czy po kilku dni?
To były jakieś 3 dni. Tak myślę, że w 3 dniach zebrały się te wszystkie takie największe skumulowane.
Okej.
Po czym po 2 tygodniach, pamiętam, jechaliśmy na urodziny brata żony. No i pojawiła się awaria, która, przyznam szczerze, przy wszystkich tych awariach jest może tą najmniej ważną, ale była cholera najbardziej irytującą. To znaczy pod spodem Tesli każdej, mam wrażenie, no bo teraz zresztą zaraz o tym powiedziałem, mam inną, ale jest wiatrak chłodzący ten komputer i cały monitor.
Mhm.
I on zaczął buczeć. I to jakbyś po prostu wstawił sobie wkrętarkę i jechał z tym. I teraz i wszyscy mi powiedzą, no dobra, można przeżyć. Tak, można przeżyć. Tylko jeżeli ktoś ma taką pracę, że jednak sporo jeździ, a ja sporo jeżdżę,
Ile robisz miesięcznie?
myślę, że z 2000 na pewno, no nie?
Mhm.
I to...
No to jest irytujące. Ja tylko dodam tutaj, że ja znam ten twój przypadek, bo jak ja odbierałem moją chyba drugą trójkę do wypożyczalni, to też miałem ten sam problem.
No.
W nowym samochodzie od razu to zauważyłem, no i mi to od razu wymienili, ale no to jest naprawdę irytujące, nie?
I przyznam szczerze, że to już przelało czarę goryczy, bo ile tam te błędy zgłaszałem, no i przyznam szczerze, nie czułem się do końca zaopiekowany, tak, w aplikacji. To znaczy nie ma tego, co jeszcze mówiliśmy wcześniej, tak? To znaczy w każdym innym samochodzie jest tak, że po prostu kupiłeś go w jakimś salonie, jedziesz do tego salonu, tam najczęściej jest też serwis i tym się zajmują. No my jesteśmy w Gdańsku, jak wiemy, no jeszcze nie ma tutaj takiego serwisu. Mogłem pojechać do chłopaków, którzy wykonują tam swoją dobrą robotę, no ale oni nic mi nie pomogą, poza tym, że mogą mnie wesprzeć w tym, żebym to zgłosił tak naprawdę przez aplikację.
Tak.
Potem wykonujesz tonę telefonów i z tego co wiem, nawet od osób na forum, wszyscy tak robili i wszyscy tak naprawdę odbijali się no, z niczym.
Coś tu najprawdopodobniej ten wiatrak skrzypi. No to przyjechałem sobie pod przedszkole z dziećmi z takim fajnym dźwiękiem spod tego wentylatora najprawdopodobniej. Nie wiem, co tam się dzieje. Poza tym lusterka są totalnie wyciemnione. Nie wiem, no wiadomo, no jest rano, tak? Więc tak wali słońce, że aż się wyciemniły. Tak. To są moje kamery. Super działają, świetnie. Razem z czujnikami i wszystkimi innymi. Nie mówiąc o aktywnym zawieszeniu i paru innych mniej istotnych rzeczach. A, jeszcze nawigacja. Nawigacja też nie działa. Świetny dźwięk, nie? W samochodzie za ćwierć bańki. Tesla nabrała nowego trybu sportowego. Mogę zmieniać biegi. Nawet szybko. Nie wiem, co tam jest, ale strasznie przyjemnie się z tym jeździ.
Ja bym chciał właśnie też zrobić taką, postawić kropkę i dodać coś, bo uważam, że w tym całym problemie największym minusem jest to, że nie ma rzetelnych informacji.
No.
Pewnie zgodzisz się ze mną. Chodzi o to, że jakby rozumiemy akcje serwisowe, to nie jest żadna nowość, każda marka tak naprawdę ma co jakiś czas różne akcje serwisowe i to jest w zupełności normalne, tylko fajniej by było to przeżyć jakby Będąc na bieżąco informowanym, bo dzisiaj tak naprawdę my, jakby użytkownicy, właściciele, musimy robić coś takiego, że właśnie ja do ciebie przyjeżdżam, rozmawiamy, wiesz, szukamy na forach, zrzeszamy się, a nie ma po prostu jasnego komunikatu od producenta.
Tak. Mhm.
I to jest jakby taki mój pierwszy zarzut do Tesli, że po prostu brakuje takich informacji.
Ja powiem szczerze i tu nie będę bronił, bo spotkałem się z tym głosem na forum, gdzie przewalały się te wszystkie wątki głównie pod tym tematem i muszę przyznać ludziom rację. To znaczy ja na przykład pisałem, słuchajcie, to jest nie fair, no nie, tak nie można, no nie, zróbmy coś, nie wiem. A ludzie, no co ty, słuchaj, taki tam samochód, no nie, w Porsche robią to samo, w Audi robią to samo. Kurczę, ludzie, tak, robią to samo, ale to nie znaczy, że my jako klienci mamy się na to samo zgadzać.
Tak, tak.
I teraz jeżeli Tesla wchodzi z czymś, gdzie zawsze mówi, jesteśmy nową jakością. No bo są czymś nowym, tak? Musk chyba powiedział coś takiego, nie będę cytował, że my nie możemy być trochę lepsi, my musimy być dużo lepsi.
Mhm.
To kurczę, bądźcie, tak? To znaczy nie zachowujcie się jak wszyscy inni dealerzy samochodów i producenci, czyli jak coś się dzieje i ktoś was złapie za rękę, to mówcie, że to nie wasza ręka, tylko kurde, powiedzcie. Bo to nie jest tak, że ludzie sobie z tym nie poradzą, tak? Bo ja wiem, że większość ludzi do tej pory z tymi wszystkimi chronicznymi błędami, które, no przepraszam, wymagają akcji serwisowej przywoławczej, tak? I wydania im samochodów zastępczych, jeżdżą i jakoś sobie radzą, tak?
Tak.
Ale z drugiej strony ta rzetelna informacja, oddzwanianie do klienta, wspieranie go, zapewnianie co będzie, byłaby fajna, a nie na zasadzie czekaj na informację w aplikacji, jak się pojawi, to wtedy coś się zadzieje, a jak nie, to czekaj.
Tak. Ty i tak jesteś o tyle komfortowej sytuacji, że ty dostałeś jedno z ostatnich aut zastępczych.
No tak. Tak, byłem.
I widziałem właśnie pod twoim domem stoi piękny Y Performance, więc no masz to szczęście, że masz czym jeździć, ale ja wiem, że są ludzie, którzy zostali bez auta, jak chociażby przypadek mojego szwagra, który też dostał na szczęście auto zastępcze w Szwajcarii, ale i tak na święta musiał przylecieć samolotem, bo nie mógł wyjeżdżać za granicę.
Tak, tak.
A dużo jest też osób, bo parę osób się też do mnie zgłosiło, które auta zastępczego nie dostało, bo po prostu ich zabrakło. Na dzień dzisiejszy Tesla ma, z tego co wiem, to kilkanaście czy 20 parę samochodów zastępczych w Warszawie i to po prostu one no, szybko się rozeszły. Jeżeli się mylę, to możecie poprawić w komentarzu, ale no, myślę, że już tych samochodów może nie być zastępczych.
Myślę, że na pewno ich nie ma.
A wiesz, ile przypadków jest stwierdzonych na tych forach?
Wedle tego, co tak, to jest mój wstępny szacunek, ale tego, co ludzie mówią gdzieś, to są też, nie chciałbym się powoływać, słowa wyłapane spośród pracowników Tesli i tych wszystkich, no to raczej idzie powyżej setki w Polsce.
Mhm. Mhm.
Tylko w Polsce to jest, no nie ukrywajmy, śladowy problem, dlatego że Tesla ma śladowy udział w rynku w Polsce, ale tak jak sam wiesz, Szwajcaria czy Norwegia czy tego typu kraje jest gigantyczny.
Tak.
Z tego, co wiem i z tego, co doczytałem, to i tak jest nic, bo największy problem jest w Chinach.
Mhm.
Bo wbrew pozorom same Chiny kupują więcej tych aut niż Europa i tam jest największy problem. Lepiej, drugim bardzo ważnym problemem jest to, jestem z jednym tutaj znajomym, no, którym Połączyła nas ta sytuacja w <laughs> kontakcie i na razie to on dmucha chucha, dlatego że on był w ogóle jedną z pierwszych osób, która to zgłosiła.
Widzisz, są plusy tej sytuacji.
Dostał zastępczy samochód na chwilę, po czym jego samochód został wzięty na serwis i został mu wymieniony, że tak powiem, cały komputer, no i akumulator niskiego napięcia, tak? Czyli no akumulator po prostu. No i on teraz dmucha i chucha, bo okazuje się, że te wszystkie, które wymienili, nawet w Szwajcarii, Norwegii, mogą mieć nadal wadę fabryczną i te działania, które podjęli, żeby to zaizolować, mogą być niewystarczające.
Też były wadliwe.
Teraz pytanie, kiedy ten błąd znowu wyjdzie?
Tak, to jest kwestia czasu, to jest taka trochę tykająca bomba. Ja też wiem, że w serwisie jest tak, że oni mogą założyć, jeżeli mieli na stoku jeszcze te komputery, to mogli je założyć po teście chyba 10 resetów.
Tak.
Jeżeli samochód jakby komputer to przetrwał, no to mogli to jakby wydawać, ale czy jeszcze takie są, to tego nie wiemy.
Tak.
Natomiast no, widzicie, że problem jest bardzo duży i tutaj Polska jest małym rynkiem, tak jak powiedziałeś, a mamy grubo ponad setkę przypadków. Ja z tego, co gdzieś tam wyczytałem w internecie, to jest ponad 100 właśnie w Warszawie i jeszcze jest kilkanaście, czy już 20 parę w Katowicach.
Mhm. Mhm.
Nie wiemy, jak jest na innych rynkach, no ale problem jest duży. I w tym momencie jak to się zakończyło? Ty masz informację od Tesli, że masz jakąś informację w tym momencie?
Znaczy, przyznam, <laughs> tak, mam informację, dokładnie. To jest informacja taka, że w pewnym momencie, szczególnie ten wiatrak, będę do niego wracał. Ja wiem, że to może nie, trochę popsuć wydźwięk, ale moi drodzy, naprawdę, słuchajcie, to mnie zastrzeliło.
Rozumiem. Odbiło się, rozumiem, u ciebie <laughs> w psychice.
Tak, więc mój poziom nerwów wzrósł i wtedy naprawdę, i to nie jest, że nie wiem, należy tak robić, ja tak po prostu zrobiłem, bardzo konsekwentnie zacząłem działać w kontekście pism, telefonów i no po prostu ciśnięcia serwisu Tesli. I przyznam szczerze, że mam wrażenie, że jak się zaczęły pojawiać też wątki, pod którym wszyscy pisaliście też między innymi na forach, no to nie wiem, na ile ten rozgłos i cała ta sytuacja, którą zrobiłem i szum, bo chyba to jest jego dalsza część <laughs> teraz, zadziałał, ale zadzwoniła do mnie Tesla i powiedziała: panie Michale, okej, możemy do pana wysłać serwisanta mobilnego, może zrobi ten wiatrak, ale może by pan chciał Y, bo mamy, właśnie się pojawił i mógłby pan mieć zastępcze auto.
Tak.
Ja mówię, że pewnie, dlatego że uważam, że tak dużo rzeczy nie działa w tym samochodzie, że to nie jest fair pozostawiać mnie z tym autem i jakby należy mi się to zastępcze auto. No jedynym problemem był termin, tak? Bo termin był taki, jaki był, też mam swój grafik. Jedynym dniem, który mi pasował, był 23 przed Wigilią, <laughs> więc przyznam szczerze, 10 godzin w trasie z Gdańska do Warszawy. Tak, żona kocha mnie za to do tej <laughs> pory, myślę.
Tak, przynajmniej uniknąłeś obowiązków świątecznych.
Tak. No i teraz zostawiając go, pytałem o cokolwiek, tak? No próbowałem się czegokolwiek dowiedzieć. Warszawa jest błyskawiczna, tak? W wydawaniu tych aut, jak i, nie wiem, w jakiejkolwiek, nie wiem, zdawkowej nawet informacji. Tak, bierzemy pana auto, tu pan sobie przepakuje auto, nie wiemy kiedy będą, bo one schodzą po winach, te komputery.
To, co wiem z forów, to jest tak, że oni też chyba nie mogą wszystkiego mówić. I to znowu nie jest zarzut do pracowników Tesli. To jest po prostu zarzut do kogoś, kto korporacyjnie tym zarządza. Bo gdyby była ta informacja i powiedzieliby ją szczerze, to ja bym ją przyjął. Ale jak ja ją gdzieś czytam na chińskim forum i dowiaduję się, że oni dopiero są w momencie produkowania preorderów pod te komputery, no to ja już wiem, że z tym samochodem zastępczym zostanę kolejne pewnie miesiąc, dwa, a może nawet trzy, tak?
Tak. Tak. Bo na ten moment się jakby oficjalnie mówi w wielu tych przypadkach, że czas oczekiwania to jest około miesiąc, ale szczerze mówiąc, no nie do końca bym w to wierzył, że...
Tak. Znaczy, ja się nie zdziwię, jak dla mnie nagle znajdzie się, wiesz, komputer jakiś ostatni w magazynie, no nie? Tylko wtedy będę tak jak mój kolega z ręką na sercu po prostu, wiesz, obawiał się tego, że ta izolacja nie wytrzyma w pewnym momencie.
Tak.
Też pytania tego typu, czy on był garażowany, w jakim stopniu był garażowany. No ja, kurczę, to wszystko rozumiem, no ale to jest auto.
Mhm.
Możemy je trzymać na dworze, możemy je trzymać w garażu.
Tak.
To nie ma zaleceń. No, deszcz pada w naszym kraju, tak?
Też mam kilka przypadków, gdzie auto stało rozładowane. Czy ty widzisz w aplikacji i też ma 0%?
Tak. Tak, mam 0%.
I właśnie pytanie, czy ma 0%, bo nie no, jeżeli widzisz w aplikacji, to raczej bateria nie jest nieodłączona ani nic. Więc tutaj też jest kwestia degradacji baterii, bo ja też to zbadam u mojego szwagra w trójce, która cały czas się grzała i przez to, że się grzała, no to też mogła bateria się uszkodzić i ja wiem, jak to jest w serwisach niektórych, że auto się zostawia na plac, tutaj niech czeka, a te samochody i tak czasami trochę tej energii zjadają. Więc pytanie, czy nie będzie takich szerszych konsekwencji w postaci na przykład jakiejś degradacji, przez to, że auto stało rozładowane przez jakiś czas. A w bateriach ty masz jaką trójkę long range?
Nie, ja mam performance.
A performance, okej, no to jeszcze okej, ale w bateriach LFP, no zresztą w każdej baterii to jest szkodliwe, jak jest rozładowana i stoi tak.
U mnie problemem było, wiesz, jeszcze to, jak ty mówisz, no, czy ten przypadek tutaj zaciętej baterii w momencie, że tak naprawdę nagrzewania, no to jest kosmos. U mnie za to mam wrażenie, że było tak, że on i tak nie do końca się wyłączał, bo na przykład ładowałem go do 80%, tak jak zaleca Tesla. No i budziłem się rano, a samochód miał na przykład 77, 76%.
Mhm.
Te 4% gdzieś uciekało i to jest dużo, tak? To jak na Tesla jest dużo, ono ma pompę ciepła.
Mhm.
Zakładam, że tam coś się działo. Oczywiście nie było to podgrzewanie, bo ono zużyłoby dużo więcej tej baterii, ale zakładam, że coś tam się działo typu, nie wiem, była pompa ciepła uruchomiona, czy coś w tym stylu, tak?
Okej.
Do tego było dużo małych errorów. Ja to wszystko zgłaszałem w aplikacji i to mogę chyba wszystkim polecić. Naprawdę domagajcie się założenia wątków, którym pozwolą wam zgłosić. Ta aplikacja wbrew pozorom nie pozwala na przykład na wstawienie filmu, tak? Tak normalnie, nie wiem, no, z normalnego telefonu, ale ja się posiłkowałem tym, że po prostu na konto YouTube sobie shortsy wstawiałem i po prostu wkładałem im linki i jak oni zobaczyli, że faktycznie raportuję błąd po błędzie i to były durne błędy, na przykład część to była tylko opisowa, bo nie jestem w stanie tego udowodnić.
I linki.
Tak jak było tego początkowego stukania w zawieszeniu, po prostu opisałem, że to jest, niech ktoś to sprawdzi.
Tak samo na przykład miałem to, że 3 razy zdarzyło mi się to i zwariowałem, bo nie wiedziałem, co robić. Naprawdę włączył mi się alarm. To znaczy podchodziłem normalnie z telefonem w kieszeni do Tesli, otwierałem ją i nagle zaczyna wyć. I stałem gdzieś w Gdańsku, wyłem przez 2 minuty, ludzie się obracali, nie wiedzieli, o co chodzi, a wiesz, no nie miałem na to wpływu, bo nie było... W końcu wsiadłem i on się zamknął po pewnym momencie, jakby złapał tą łączność.
Tak.
Mam wrażenie, że Tesla robi dobrze te samochody, to znaczy w sensie te wszystkie rzeczy związane czysto z jazdą są oddzielone, ale jednak muszą być jakieś powiązania z tymi komputerami.
Mhm.
I choćby to zawieszanie lusterek to było totalnie niebezpieczne, tych w sensie na kamerze, albo na przykład była jeszcze gorsza sytuacja, pamiętam, no bo wiesz, teraz rano jedziesz do przedszkola na przykład z dziećmi i jest po prostu ciemno.
Mhm.
I sytuacja miała się do tego tak, że on w pewnym momencie wyciemniał mi lusterka, wszystkie, no bo jest taka opcja w Tesli.
Tak, tak.
Oto potem ją wyłączyłem, bo mi właśnie w Gdańsku powiedzieli, jak to zrobić. Po prostu to wyklikaliśmy, ale no wiesz, dla mnie to też jest nowe auto. Ja mam parę miesięcy, nie wiedziałem, gdzie jest ta opcja, nie wiedziałem, jak to zrobić. I mówię, kurczę, nic nie widzę, bo mało, że nie mam instrukcji, no to jeszcze, że tak powiem, wyciemnione lusterka, to już jechałem po prostu na słowo honoru.
Tak. No. Jakie jeszcze ciekawe wątki znalazłeś na forach od innych właścicieli?
No jest tego sporo i zaczyna się pojawiać tego więcej. Bardzo ciekawą rzeczą jest właśnie to, że na początku wszyscy myśleliśmy, że to tylko dotyczy performance'ów z tego okresu. Później w miarę szybko okazało się, że dotyczy to też long range'ów i standardów, też z tego okresu. Ale co jest bardzo ciekawe i o tym niewiele osób wie i to jest gdzieś na forach już zaczyna się pojawiać, są pierwsze przypadki, gdzie pojawia się to w najnowszych Y-ach, tych jeszcze, no bo wiemy, wszyscy spodziewamy się tego liftu, który ma nadejść, bo okazuje się, że ten komputer w tych ostatnich był też montowany, tak?
Okej, bo tutaj mówimy cały czas o komputerze HW4, który właśnie miał jakąś wadę w jakimś bezpieczniku, po prostu się zwarcie robiło prawdopodobnie od wilgoci i w wielu przypadkach to jest stwierdzone, znaczy w wielu przypadkach ta sytuacja miała miejsce po przejechaniu kilku tysięcy kilometrów, to nie było tak, że od razu po odbiorze, tylko większość użytkowników tam po kilku tysiącach kilometrów zaczęła mieć ten problem i to nawet nie wiem, czy pogoda nie ma związku z tym, bo jak się zaczęło robić trochę tak wilgotniej, to po prostu tam jakieś zwarcie się robiło i no i to jest właśnie ten problem.
Mhm. Mhm. Myślę, że tak.
Ile twoja Tesla ma przebiegu?
Wiesz co, no po tym jak przejechałem nią do <laughs> Warszawy 4400, no to właściwie nowe auto, można tak to określić.
No to właśnie mniej więcej. Tak, tak.
Ważne myślę, że w tym, co teraz robimy, to znaczy, że w jakimś sensie to nagłaśniamy i to nie na fali hejtu, przynajmniej ja tak czuję, po prostu wolę opisać tą historię.
Mhm.
Dziękuję ci za to, że byłeś skłonny to nagrać.
No, żeby była jakimś drogowskazem dla Tesli tego, czego by chyba każdy klient oczekiwał, czyli troszkę większego wsparcia i troszkę albo zdecydowanie większej transparentności.
Tak.
I nie robienia czegoś takiego, że jeżeli dochodzimy do sytuacji, że nie ma czegoś w Stanach, bo przepraszam, ale mam wrażenie, że Tesla trochę tak funkcjonuje, to nie ma tego w ogóle.
Mhm. Okej.
No, to znaczy, że co, jeżeli mamy problem w Europie i to gigantyczny, ogromny problem w Chinach i to tym nikt się już w ogóle nie interesuje, ale nie ma go w Stanach, a tam wszyscy się jakby interesują tym, co jest, bo ona jest tam troszkę inaczej dostarczana i produkowana, to nie ma problemu. No nie, problem jest i przyznam szczerze, nie wiem, no ty masz dużo większą wiedzę na ten temat, ale wydaje mi się, że tak wielkiej akcji przywoławczej, która powinna być i tak wielkiego problemu w Tesli do tej pory no nie zanotowano. Tak?
Nie, tak naprawdę.
Bo ja tak kupując ten samochód, śledząc to, żeby go nabyć, nigdy z czymś takim się nie spotkałem. Wiedziałem, że te S-ki i Y na przykład są tymi samochodami może trochę bardziej premium, ale z drugiej strony przez to, że są robione w Stanach i to tak napędza to, że wszyscy zawsze mówią, jak jest problem z Teslą, to ona jest ze Stanów. To tam coś jest źle spasowane, coś nie pasuje.
Tak. Tak.
Ale te, które wychodzą, słuchajcie, z Szanghaju, czy nawet z niej, one są super. Tam jest...
Ja zawsze sam to powtarzałem, że chińskie samochody, w sensie chińskie Tesle są najlepsze, no bo ten dział kontroli jakości mam wrażenie, że jest na najwyższym poziomie w Chinach.
No.
W Berlinie też już się poprawiło, bo nawet swego czasu wiem, że inżynierowie z Chin zostali oddelegowani do Berlina, żeby też to trochę poukładać i polepszyć.
No. Mhm.
Ale faktycznie ja też to powiedziałem w ostatnim materiale, że nigdy chyba nie spotkałem się z tak dużą akcją w Tesli, w historii jakby mojego posiadania, już 8 lat jeżdżę i czegoś takiego jeszcze nie było. I to, że chcę to nagłośnić, to właśnie też może po części, żeby uświadomić inne osoby, ale po części też, żeby dać taki jasny sygnał do Tesli, bo najgorsze właśnie jest to, że nie ma komunikacji. Zawsze powtarzam, że cokolwiek się w życiu nie dzieje, to najważniejsza jest komunikacja, tak?
No.
Czy w związku jak się kłócisz, czy coś, trzeba rozmawiać, trzeba jasno komunikować, kto co chce, a nie, że się ukrywa, zamiata problem pod dywan, a mam wrażenie, że tak jest i tutaj mam nadzieję, że docenicie to, bo bardzo chwalę często Tesla, ale jak się coś stanie złego, to też chcę o tym mówić wprost, jasno i ostatnio według mnie nie dzieje się dobrze w Tesli, pomimo tego, że wyniki no, cały czas mają dobre i ta sprzedaż idzie, ale chociażby ta obsługa bardzo często, ja sam się spotykam, pomimo tego, że ludzie bardzo często mówią, że Tesla mi płaci, że moje materiały są, wiesz, sponsorowane i tak dalej.
Tak. Mhm.
A gdyby się ludzie dowiedzieli, jaka jest prawda, to by nawet nie uwierzyli, bo sytuacje, kiedy ja miałem robione pod górkę w Tesli, są takie absurdalne, których nawet nie chcę przytaczać, <laughs> może kiedyś gdzieś przytoczę, ale naprawdę traktowanie czasami jest no po prostu niefajne i chcę po prostu mówić jak jest, żeby pomóc też innym.
Mhm.
Także jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że się tym podzieliłeś.
Chciałbyś jeszcze coś dodać na koniec?
Nie, znaczy ja to dziękuję tobie, bo myślę, że tego myślę, że potrzebuje sytuacja, tak? Po prostu właśnie nagłośnienia tego. Twój kanał, czego ci gratuluję, dorobił się 100 tysięcy, więc super, ale myślę, że przede wszystkim właśnie potrzebuję tego, żeby ludzie mogli to zobaczyć, mogli się pod tym zjednoczyć i myślę, żeby ten sygnał nie do tych pracowników, bo oni są różni, tak?
Dziękuję. <laughs>
No wiadomo, zmęczeni, każda jest osobą, ale do tych osób, którzy tym zarządzają, na Polskę, na Europę był taki, że kurczę, ludzie, no jednak kupujemy samochód, który jest jakąś nowością. Jest w Polsce w ogóle bardzo dużą nowością, tak? Nie ma tych punktów ładowania, nie ma tych serwisów. My już na starcie ponosimy jakieś ryzyko, już pomijając wydatek, który nie jest mały, tak? Okej, chcemy czegoś nowego, chcemy czegoś ekstra, no ale też chcemy cholera bezpieczeństwa, dlatego kupujemy tą Teslę z salonu. Nie ściągamy jej ze Stanów bitą czy nie wiadomo co, po prostu kupujemy nowe auto. No i minimum przyzwoitości zadbania o nas byłoby fajne, myślę, tak? I to nie mówię tego, żeby komuś robić pod górę. Myślę, że po prostu tak powinno być, tak?
Tak, zdecydowanie. Więc będziemy Was informować dalej, a ja jeszcze tylko, zanim zakończymy, gdzie ja mam plecak?
Mhm.
Żeby nie było, ja nie przyjechałem z pustymi rękoma. Na otarcie łez tutaj zakryję, ale mam dla Ciebie voucher od nas z InGreen 360 na 110 kWh ładowania w sieci Greenway, także masz 300 na otarcie łez i możesz, wiesz, sobie to wykorzystać, jak już odbierzesz swój samochód z serwisu.
Ojejku. Dobra. Okej. Dobra.
Jesteś nad morzem, więc możesz sobie w góry pojechać za to.
Dzięki piękne.
<laughs>
<laughs> No, myślę, że powinienem dolecieć. Dzięki ci piękne, przyda się na pewno.
Super, no to co, jeszcze raz dziękuję bardzo, dziękuję za oglądanie. Oczywiście odzywajcie się, jak macie podobne sytuacje, jakieś ciekawe opisy, w opisie filmu macie wszystkie linki i kontakty. No i do zobaczenia, cześć.
Cześć.